Dobre słowo Nie ma metody na dobre słowo i nie ma, nie ma granicy dobrego słowa. Czasami najtrudniejsze, najboleśniejsze słowa mogą być dobre, jeżeli się je wypowiada z miłości. I czasami najżyczliwsze, najsłodsze słowa mogą być niedobre, jeśli są wypowiadane z, z miłości własnej, samolubnie. Tak więc nie ma, nie ma granicy. Nie? Dobre słowo to jest to jest rzecz bardzo, bardzo względna i trzeba bardzo uważać, jak się mówi dobre słowa, żeby się nie okazało, że się je mówi po to, żeby jeszcze więcej dobra otrzymać, żeby skorzystać na mówieniu dobrych słów. A z drugiej strony kiedy Jezus mówił, to bardzo często mówił rzeczy niezwykle trudne i zawsze to była dobra nowina, bo zawsze mówił e, błądzicie, a dobra wiadomość jest taka, że ja Wam pokażę drogę. Dziękuję.